Cześć, z tej strony Kuba Kaźmierczyk, fotoblogia.pl. Dawno się nie widzieliśmy, ale dzisiaj wracam do Was z nowym poradnikiem. Nie ja jestem jego pomysłodawcą. Wymyślił ten sposób Ben Secret i jakiś czas temu wpadłem właśnie na jego poradnik i wydaje mi się, że warto przedstawić Wam jego metodę na kopiowanie kolorystyki z jednego zdjęcia na drugie zdjęcie. Oczywiście nie będzie to aż takie proste, że kliknę tutaj Ctrl bądź Command C i kliknę na prawym zdjęciu Command bądź Ctrl V. Będzie to wymagało troszeczkę wiedzy, troszeczkę zaangażowania, ale wydaje mi się, że jest to naprawdę niezły sposób. W internecie widzimy całe mnóstwo zdjęć, czasem zastanawiamy się właśnie pod jakim kątem one zostały obrobione, jak kolorystyka została dobrana i właśnie ten sposób wydaje mi się, że całkiem fajnie jest w stanie zadziałać również na Wasze zdjęcia. Ja testowałem to na wielu różnych zdjęciach i za każdym razem ten efekt był naprawdę zbliżony. Oczywiście musimy brać pod uwagę, żeby zdjęcia były w miarę podobne, zrobione we w miarę podobnych warunkach oświetleniowych, ponieważ no, jeśli znajdziemy zdjęcie studyjne w internecie i będziemy chcieli przenieść to na zdjęcie plenerowe, jakby tutaj już może być delikatny problem. Więc na lewej warstwie mamy zdjęcie obrobione, na prawej warstwie mamy zdjęcie nieobrobione. Tutaj widzimy, że właśnie nasze zdjęcie nieobrobione jest na dolnej warstwie. I zaczniemy od stworzenia naszej warstwy kontrolnej. Będzie to warstwa neutralnie szara, czyli wartości RGB muszą wynosić 128. Tak naprawdę tę warstwę możemy stworzyć w dowolny sposób. Ja to zrobiłem w taki <laughs> najbardziej chałupniczy sposób. I zmieniamy mieszanie tej warstwy na kolor. W tym momencie zdesaturowały nam się obydwa te zdjęcia, ale dzięki temu możemy łatwo podejrzeć histogram obydwu tych zdjęć. Jak widać, tutaj mamy dość głębokie czernie i dość mało jasnych partii tego zdjęcia i one też nie są przepalone. W przypadku tego zdjęcia tutaj mamy zdecydowanie te ciemniejsze partie zdjęcia bardziej przesunięte w prawo, czyli ten kontrast nie jest zbyt duży. Oczywiście jakby on nie będzie identyczny, ponieważ to są dwa różne zdjęcia, natomiast widzę, że muszę przyciemnić ciemne partie tego zdjęcia, delikatnie rozjaśnić jasne partie tego zdjęcia, aby ten kontrast był dość podobny, więc przechodzę do naszej warstwy po prawej, następnie klikam w krzywę i zaczynam zwiększać kontrast, ustawiając krzywą w kształt litery S. Jak widać, po takim zabiegu te zdjęcia zaczynają wyglądać dość podobnie. Natomiast no, akurat histogramy będą wyglądały różnie z tego względu, że no, to są po prostu dwa różne zdjęcia.
Tak wygląda ten histogram tu, tak wygląda tu. Jak widać, no one nie są jakby takie same, aczkolwiek już są zdecydowanie bardziej podobne niż w pierwszym momencie. Następna rzecz, którą zrobimy, będzie to sprawdzenie kolorów na obydwu zdjęciach, ponieważ no tak patrząc, bez tej warstwy naszej kontrolnej, no te kolory są różne, ale tak naprawdę no widzę, że tutaj gdzieś pojawiło się trochę karmazynu, aczkolwiek nie do końca jakby dla niewprawnego oka ciężko byłoby skopiować tę kolorystykę, dlatego włączamy z powrotem naszą warstwę neutralnie szarą i zmieniamy jej tryb mieszania na jasność. Jak widać, tutaj jest dość dużo szarości na tym naszym nieobrobionym zdjęciu, a tutaj jest już dość dużo różu. Właśnie w zależności od tego, jak wygląda to zdjęcie, łatwiej bądź trudniej będzie rozszyfrować te kolory, patrząc w ten sposób. Wydaje mi się, że akurat w przypadku tych zdjęć nie byłoby to bardzo trudne, natomiast jeśli nałożymy taką warstwę, będzie to zdecydowanie łatwiejsze. Wracamy do naszej warstwy, do naszego zdjęcia po prawej, włączamy krzywę. No i tutaj przyda nam się troszeczkę wiedzy o mieszaniu kolorów. Wiemy, że taki kolor jesteśmy w stanie uzyskać, dodając czerwień i błękit, natomiast zabierając trochę zieleni. Więc przechodzimy do czerwieni. Wiemy, że to są ciemniejsze partie tego zdjęcia, więc będziemy dodawać tych czerwieni do ciemniejszych partii tego zdjęcia, czyli do naszej dolnej części krzywej. Z niebieskim zrobimy bardzo podobnie. Już widać, że te kolory, które są tutaj, zaczynają wyglądać podobnie. I odejmiemy zielonego już od całego zdjęcia. No i jak widzimy, te kolory, które są tutaj, już wyglądają naprawdę, naprawdę bardzo podobnie. Wyłączymy naszą warstwę kontrolną. No i jak widać, zaczyna to zdjęcie wyglądać dość podobnie do tego, natomiast to jest zdecydowanie bardziej nasycone. No i w tym momencie możemy już włączyć warstwę barwa nasycenie, ale jeśli chcemy dokładnie poznać nasycenie tego zdjęcia i tego, warto stworzyć kolejną warstwę kontrolną. Będzie to warstwa kontrolna koloru selektywnego. I od wszystkich kolorów, począwszy od czerwonego, a kończywszy na karmazynowym, w trybie bezwzględnym zabieramy czarny. Następnie do koloru białego, neutralnego i czarnego dodajemy w tym samym trybie czarny na 100%. Jak widać, te zdjęcia <laughs> wyglądają teraz bardzo, bardzo dziwnie. Natomiast przejdziemy do naszej warstwy 2, włączymy barwa nasycenie i następnie nasyceniem będziemy kontrolować jakby jasność tego zdjęcia, aby ona wyglądała bardzo podobnie jak w przypadku tego zdjęcia po lewej.
Ja myślę, że jeśli odejmiemy około 30, maksymalnie 40 od wartości nasycenia, te zdjęcia już powinny wyglądać dość podobnie, ponieważ jasność skóry na tym zdjęciu jest dość podobna. Wyłączymy naszą warstwę kontrolną. W tym momencie widzę, że jeszcze delikatnie mogę odjąć tego nasycenia. I widzimy, że ta kolorystyka na obydwu tych zdjęciach już jest naprawdę podobna. Te zdjęcia już wyglądają podobnie. To, co mogę teraz zrobić, to już bez obserwowania tych warstw kontrolnych dopracować tą kolorystykę na krzywych. Mamy już jakby ogólny zarys tego zdjęcia. Widzimy, że tutaj jest troszeczkę więcej czerwieni mimo wszystko w tych ciemniejszych partiach tego zdjęcia, więc dodajemy sobie już na warstwie tej krzywych troszeczkę więcej czerwieni. Możemy jeszcze pokombinować z niebieskim, jak również z zielonym, tak aby już nadać ostatnich szlifów temu naszemu zdjęciu. Wydaje mi się, że w tym momencie te obydwa zdjęcia są bardzo podobnie obrobione. Jeśli nie ja byłbym autorem tego zdjęcia, a ktoś inny, myślę, że bardzo podobnie byłbym w stanie obrobić to zdjęcie, mimo że akurat to zdjęcie obrabiałem w zupełnie inny sposób, ponieważ tutaj wykorzystywałem kolor selektywny, mniej wykorzystywałem krzywe, aczkolwiek jak widać również się da, ponieważ te zdjęcia już wyglądają bardzo podobnie. Więc jeśli znajdziecie jakieś zdjęcie w internecie albo wasz znajomy zrobił jakieś fajne zdjęcie, nie chcecie go pytać dokładnie o obróbkę, w ten sposób wydaje mi się, że bardzo łatwo jesteśmy w stanie ją naśladować, tylko należy pamiętać, żeby zdjęcia były zrobione w dość podobnych warunkach oświetleniowych. To byłoby na tyle, ja dziękuję Wam bardzo i widzimy się pewnie już za tydzień. Trzymajcie się, cześć!